Pan Janusz pyta, co pan sądzi o tych dwóch filmach o pedofilii? Czy nie uważa pan, że politycy i hieny dziennikarskie zaszły za daleko w tematach medialno-politycznych?
No, bo ja już to przed chwilą wspomniałem, bo było takie pytanie, więc zaczepiłem o ten temat. Nie tylko, że za daleko. To, co się stało, to jest, dlatego jestem przerażony tą informacją państwa, że Konfederacja e, e, jak gdyby poszła tym tokiem, tą modą, prawda? Zobaczyli jakiś film, zrobiony zresztą przez kogoś, kto tam nawet, wiecie państwo, latami siedział za rozboje, nie? Za, za wymuszenia rozbojnicze. Wiecie państwo, ja wolę rozbójnika niż takiego, bandy, takiego, co pobił kogoś, niż takiego, co wymusza rozbójniczo i bije dlatego, żeby ktoś tam zapłacił, nie? Pieniądze jak sklepikarz, no. I ktoś taki robi film po sześciu latach o nieistniejących już, e, e, nawet o nieistniejących już lokalach, nie? E, gdzie sprawa była w toku, była rozpatrywana i tak dalej. I nagle robi się komisja sejmowa i wszyscy mówią, Jezus Maria, yy, cała Polska to pedofile, prawda? Yy, no, no po prostu sam fakt, że ja gdzieś byłem w jakimś miejscu, to już jestem podejrzany o, o to, że jestem pedofil, bo byłem w knajpie i tam siedziałem. No wiecie państwo, to jest coś niebywałego. No bo w ten sposób każdy z państwa siedzi w jakiejś knajpie albo w jakimś miejscu, gdzie tam jakiś pedofil był, albo każdy z nas. I jak się go, kogoś nie lubi, to się to wyciągnie. Jego zdjęcie. Proszę, siedział, a tam pięć metrów od niego siedział pedofil. Co za bandyta, nie? Jak mógł siedzieć koło tego pedofila, nawet choćby nieznanego. No, to jest coś takiego i poszło się tym torem. No. Yy, także ja, ja zdawałem sobie sprawę, że posłowie yy, są, idą po poklask, wybory idą, zwłaszcza dlatego. No to, a to taka ładna nazwa, te, ja jestem przeciwko pedofilstwu, prawda? Że oni polecą w to, ale nie sądziłem, kurczę, że Konfederacja w to poleci. No. Także no, co, co mam powiedzieć? No grubo za daleko poszli.